Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, Jezus ujrzał dwóch braci, Szymona zwanego Piotrem i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A idąc stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszystkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Jezus naucza i uzdrawia, ale powołuje Andrzeja, Szymona, Jakuba i Jana, aby byli rybakami ludzi. Bo potrzebni są uczniowie, którzy będą uczyć się, będą patrzeć, słuchać, towarzyszyć nauczycielowi, Jezusowi, Mesjaszowi, po to, aby w przyszłości spełniali tę misję w świecie. Jezus nieustannie powołuje nowych ludzi. Dzisiaj trzeba nam modlić się, aby młodzi ludzie usłyszeli: pójdź za mną. Właściwie my wszyscy ochrzczeni mamy iść za Jezusem. Przez chrzest jesteśmy uczniami Jezusa, ale jednocześnie jesteśmy rybakami ludzi, czyli misjonarzami. Mamy łowić dla Królestwa Bożego. To jest nasza misja, twoja i moja. Być rybakiem, zarzucać sieci na połów, łowić dla Królestwa Bożego, uzdrawiać i głosić Królestwo. To jest misja Jezusa, twoja misja, moja misja. Dziękujmy za powołanie. Dziękujmy też za tych, którzy odpowiedzieli na to powołanie. Ale też pomyślmy i o tych, którzy lękają się, którzy kręcą się wokół siebie, którzy narzekają, którzy innych oskarżają, którzy są samotni, niepotrzebni. Wydaje im się, że nic nie potrafią, że do niczego się nie nadają. To jest wielkie kłamstwo szatana w ich życiu.
Co to znaczy nie nadajesz się do niczego? Kaleka jesteś? Jezus przychodzi i uzdrawia cię i mówi: pójdź za mną. Jezus chce się posługiwać ludźmi słabymi. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu, mówi Paweł. Przypatrzcie się powołaniu waszemu. Niewielu tam szlachetnie urodzonych, możnych, mądrych. Bóg wybrał to, co słabe w oczach świata. I chce się posługiwać słabym człowiekiem. Chce przez niego działać. Duch Święty będzie przez ciebie działał. Otwórz się. Pójdź za Jezusem. Zaufaj Mu. Jezus potrzebuje ciebie, aby Królestwo Boże było nadal głoszone aż po krańce ziemi. Tylu ludzi jeszcze nie zna Jezusa. Misja się nie skończyła. I dlatego ty jesteś posłany. Pójdź za mną, a będziesz rybakiem ludzi. Alleluja.